Cześć kochani, witajcie w nowym roku. E, wszystkiego najlepszego i samych wspaniałych książek w dwa tysiące dwudziestym trzecim i oczywiście zero presji czytelniczej. <laughs> Śmiesznie się składa, bo mam tu jakieś dwadzieścia książek e, przy sobie, nie? No może troszkę mniej. Chciałam Wam e, przedstawić mój T B R na Styczeń jest kobietą, czyli akcję, którą tworzę e, z Oliwią Lure Kulturę e, z Instagrama. W tym roku jest to już trzecia edycja Styczeń jest kobietą i jest to akcja, w której czytamy książki o kobietach, pisane przez kobiety, z silną postacią kobiecą. Ale nie tylko książki, bo oglądamy też filmy, słuchamy podcastów, e, muzyki. Generalnie mm, każdy po prostu jakiś kulturalny dział e, idealnie tutaj pasuje. E, robimy co chcemy, po prostu celebrujemy dziewczyńskość. Auć! <laughs> Celebrujemy dziewczyńskość razem. Um, a ja nigdy nie robię T B R-ów, bo nie lubię sobie zakładać, um, co przeczytam. Natomiast e, chciałam w tym roku zrobić mały test i zobaczyć, czy uda mi się go spełnić. I powiem Wam, że już przeczytałam dwie książki z niego, um, dlatego że zaczęłam troszkę szybciej, bo zaczęłam wczoraj, e, czyli pierwszego stycznia. Um, a że był to dzień wolny i właściwie nic innego nie robiłam, no to przeczytałam sobie właśnie dwie książki. Za chwilę Wam je pokażę i w ogóle pokażę Wam, co zamierzam czytać. Na wstępie chciałam też dać znać, że gdzieś tam na pewno w styczniu pojawi się, mm, pojawią się najgorsze, najlepsze książki zeszłego roku, ale nie mogę się jakoś do tego zabrać, też nie chciałabym się do tego zmuszać. W ogóle jeśli chodzi o mojego YouTube'a, to mm, myślę nad jakimiś zmianami i, i generalnie nad takim poszukiwaniem a, miłości do nagrywania znowu, bo um, jestem zmęczona po tamtym roku, e, trochę przebodźcowana i myślę, że, że będę tutaj dalej, ale na pewno w troszkę innej formie, być może rzadziej, w sensie w ogóle ostatnio jestem rzadko, także sorry, e, że tak nieregularnie i w ogóle, ale wolę to robić wtedy, kiedy mam na to ochotę, a nie zmuszać się bez sensu i mam nadzieję, że to zrozumiecie i że mimo wszystko będziecie tu wpadać od czasu do czasu na nowe filmy. Ale nie przedłużajmy. Pierwsza książka, a raczej pierwsze dwie książki, e, które już przeczytałam. Przeczytałam wczoraj e, mord- tajemniczą, kurczę, cały czas myślę o morderstwie, tajemniczą historię Styles e, Agaty Christie, e, no i Galatę um, Madeline Miller. E, jest to autorka pieśni o Achillesie oraz Kirke. E, ja nie jestem jakoś wielką fanką tej autorki, znaczy jej, to znaczy jej książki jakby nie przypadły mi jakoś specjalnie do gustu. Kirkę porzuciłam po pięćdziesięciu stronach, bo tak mnie strasznie znudziła, że nie byłam w stanie jej czytać. Natomiast jeśli chodzi o pieśń o Achillesie, to była to bardzo ładna książka, ale taka moim zdaniem trochę książka, która oprócz tego, że była ładna, to niewiele więcej mi dała. Nie czułam jej za bardzo, także nie była moja. No i e, przeczytałam Galateę, jest to <laughs> tak cienka w ogóle książka, taka malutka, to jest opowiadanie właściwie i ono jest jakby Spójrzcie na to, jak ona, jaki jest rozkład na stronie. Jakby naprawdę to był audiobook na piętnaście minut słuchania, bo akurat słuchałam przy robieniu obiadu. Um, I powiem Wam szczerze, że moim zdaniem to w ogóle nie wiem, czemu to powstało. W sensie uważam, że to powinno zostać wydane razem na przykład z inną książką autorki w przyszłości. Natomiast nie jestem fanką takiego wydawania książek, bo właściwie nie wiem, o co chodzi. Jakby po prostu nie do końca, jakby nie wiem, kto to kupi. Wiecie, dla pięciu minut czytania, ale nie zagłębiajmy się w to. Jeśli macie ochotę, zachęcam Was do przesłuchania audiobooka. Jest to historia oparta na, um, ojeju, na mit o Pigmalionie, um, czyli jakby postaci, która wyrzeźbiła sobie e, kobietę z marmuru i ta kobieta ożyła. E, nic więcej nie będę mówić, no bo jakby naprawdę sami jesteście w stanie <laughs> to przeczytać. E, nie zachęcam, ale też nie odradzam, bo jakby jest to ciekawostka po prostu. Myślę, że to jest gratka dla fanów tej autorki bardziej niż dla e, osób, które totalnie jej nie czytają. I nie wiem, co więcej powiedzieć na ten temat. E, jeśli chodzi o historię Styles, to jest to pierwsza książka e, z Herkulesem Poirot. Em, I to było ciekawe. Tutaj e, głównie chodzi o otrucie starszej pani. Nic więcej nie mówię, bo wiem, że, że część z Was nie lubi w ogóle praktycznie nic wiedzieć o tych książkach, więc staram się powstrzymywać. Em, Ciekawostka, fajna książka taka do poczytania w, w dzień, kiedy chcecie się właśnie um, wychillować, uspokoić. Ja właśnie z tym Agatę Christie kojarzę, z takim um, totalnym chillem, odpoczynkiem, takim czytaniem e, dla samego czytania i taka ta książka była, że ja zapomnę o niej wkrótce. Um, ale było to miłe przeżycie e, i jakby będę kontynuować oczywiście e, przygodę z Agatą Christie. Teraz e, akurat słucham książki A B C, której również y, słucham w ramach Styczeń jest kobietą, ale o tym za chwilę. I miła przygoda, natomiast nie była to najlepsza książka Agaty Christie, jaką czytałam do tej pory. Nie była też w tych lepszych, także myślę, że plasuje się gdzieś tam po środku. A teraz przejdźmy do planów. Plany są ambitne. Czy je spełnię, czy, czy jakby odhaczę każdą z tych książek, nie wiem i szczerze mówiąc mnie to nie interesuje, bo wiecie, jakby chcę się dobrze bawić po prostu. Ja mam ogromną ochotę aktualnie czytać, zwłaszcza że po tym jak napisałam i jakby obroniłam magisterkę, mam o wiele więcej czasu, też w głowie mam więcej przestrzeni, bo nic mi nie ciąży i to jest takie miłe uczucie. Także jestem ambitna, a co z tego wyjdzie, to zobaczymy. E, pierwsze jest Laleczki Skazańców i to jest książka, którą kupiłam chyba dwa lata temu.
Sobie na urodziny. E, I tak sobie leży, czeka, aż jej po prostu grzbiet e, wyplakł, tak długo <laughs> leży i czeka. E, to jest książka o mm, skazanych na śmierć e, w U S A, jakby o, właśnie o, o osobach, albo raczej o mężczyznach e, z karą śmierci. Nie, nie, nie do, doczytałam do końca. Mm, jakby tutaj będzie historia um, właśnie takich skazańców, e, też kobiet, które wchodzą z nimi w związek małżeński, jakby co nimi kieruje i tak dalej. E, ze względu na to, że jest to książka mocno cieniutka, to jakby też nie chciałam się zagłębiać w to, co jest napisane z tyłu, bo lubię mieć niespodziankę. Jestem ciekawa, co się tutaj wydarzy e, i o co tutaj w tym reportażu chodzi. Em, Mam nadzieję, że się nie zawiodę. W ogóle w tym miesiącu celuję w książki mm, cienkie raczej, żeby się nie zniechęcać i też żeby nie nakładać na siebie presji przy czytaniu jakichś nie wiadomo jakich grubasów. Tu mamy Ośli brzuch e, od wydawnictwa ArtRage. Em, jest to, z tego co rozumiem, książka o dorastaniu e, i, i powiem Wam szczerze, że nie wiem, czego się spodziewać. Ona jest tak cieniutka, że myślę, że przeczytam ją na raz. Mam nadzieję, że się nie zawiodę. Dostałam tą książkę od wydawnictwa w ramach współpracy i nareszcie się za nią biorę. Um, życzcie mi powodzenia, mam nadzieję, że to będzie ulubieniec. W ogóle mam nadzieję, że każda z tych książek będzie moim ulubieńcem, że się nie zawiodę i że nie będzie mi przykro, e, bo jednak e, zaczęłam z takimi średnimi książkami, e, z tą Agatą Christie i, i właśnie e, z, z tą Galateą e, piękną e, na zewnątrz i interesującą w środku, natomiast troszkę jednak jest to jakiś tam e, zawód, e, więc liczę na miłość, wiecie, w innych książkach. E, będę też kontynuować moją przygodę z rereadem e, trylogii Igrzyska Śmierci, przepraszam, potrzebowałam chwili. E, jeśli nie wiecie, o co chodzi, bo możecie nie wiedzieć, jeśli nie obserwujecie mnie na Instagramie, zaczęłam sobie em, w trakcie świąt czytać Balladę Ptaków i Węży, z tego co pamiętam. To jest em, prequel do tego, co dzieje się w Igrzyskach Śmierci, e, wydany już po trylogii e, i ja miałam go na półce bardzo, bardzo długo, myślę, że z trzy lata i nie mogłam się za niego zabrać. I w pewnym momencie po prostu nie mając już nic y, do czytania, na co miałabym ochotę w trakcie świąt, sięgnęłam sobie randomowo na, na półkę właśnie po tą książkę w domu rodzinnym i przepadłam, słuchajcie, tak mi się spodobało, po prostu powrót do igrzysk, na areny i jakby jak to wszystko się działo tam wcześniej, bo to jest jakby akcja, um, historia um, Snowa, prezydenta Snowa właśnie z trylogii. Um, I pomyślałam, kurczę, chcę zostać w tym świecie trochę dłużej i pierwszy raz robię reread Ten, tą trylogię czytałam chyba w gimnazjum, więc trochę czasu minęło. <laughs> I uwierzcie mi, to jest taka niezwykła przygoda, ja się tak wspaniale bawię. Skończyłam pierwszy tom jeszcze w tamtym roku i teraz wzięłam się za drugą część w Pierścieniu Ognia. Jestem jeszcze na początku, bo właściwie zaczęłam wczoraj, przed snem i dobrze się bawię. I tak po prostu zapomniałam o części takich, wiecie, małych rzeczy, których, o których się nie pamięta po tak długim czasie i do tego się tak wspaniale wraca. Ja kocham Katniss, to była moja ukochana bohaterka, ale o tym będę opowiadać Wam później. Um, oprócz e, oczywiście tych um, rereadów mam tutaj e, książkę, z którą czekałam bardzo, bardzo długo, żeby ją przeczytać. Jest to biografia Marie Curie, e, napisana przez jej córkę Ewę Curie. E, ja jestem tym bardziej um, zaintrygowana e, i taka już, wiecie, w emocjach, um, że przeczytałam ostatnio e, biografię Marilyn Monroe. Co prawda sama biografia nie spodobała mi się jakoś specjalnie, o tym też opowiem w podsumowaniu grudnia, ale, ale po prostu zapragnęłam takich, takiego non-fiction o osobie, o jakiejś kobiecie inspirującej. No i padło na Marię, bo już zwlekam z tą książką bardzo, bardzo długo. Też ostatnio um, zasiliła moje półki, więc nie mam już żadnych po prostu wątpliwości, że to będzie ten moment na przeczytanie jej. Też intryguje mnie postać Marii po tym, jak razem z Nikolą i z Łukaszem, będąc w Paryżu, odwiedziliśmy muzeum, którym było trochę o działalności Marii Curie i jej męża i w ogóle jej rodziny i, i tak dalej, także jestem tym bardziej zaintrygowana. Jest też coś um, dla mojego umysłu, dla mojej duszy. Odkryj swoje wewnętrzne dziecko i to jest książka, którą dostałam też myślę z trzy lata temu od mojej przyjaciółki na święta. I e, pomyślałam sobie, że to jest chyba ten moment, e, kiedy um, chcę o niej poczytać, kiedy, kiedy chcę ją poczytać, <laughs> kiedy, kiedy chcę ją zgłębić. Um, bo ostatnio też zaczęłam dbać bardziej o swoje zdrowie psychiczne, byłam u, u psychiatrki um, i jakby powracam do siebie, w ogóle dwa tysiące dwudziesty trzeci, chcę, żeby to, to, żeby to był taki, <laughs> Jezu, nie umiem mówić, żeby to był taki rok, w którym skupię się mocno na sobie i na tym, jak się czuję psychicznie i fizycznie. I właśnie to jest pierwszy taki krok książkowy, który chciałabym podjąć. No i przy okazji też wyczytać to, co mam na półkach, co czeka, czeka, czeka i nie może się doczekać. Dam Wam znać, czy warto było szaleć tak z tą książką. Mam nadzieję, że tak. Tak jak wspomniałam też wcześniej, będę czytać Piesek Agaty Christie A B C. E, zaczęłam już, jestem mniej więcej w połowie w audiobooku i powiem Wam, że to jest całkiem fajne. E, mamy tutaj zbrodnię popełnianą przez A B C, a przynajmniej tak się ten zbrodniarz, ten morderca podpisuje. Um, ale nic więcej nie zdradzę, dlatego że, tak jak wspomniałam wcześniej, postaram się mówić jak najmniej o tych książkach. Um, będę Wam mówić, jak mi się podoba, jak mi się podobała, czy to w vlogu w trakcie tego miesiąca, czy też w podsumowaniu się spotkamy. E, kolejną książką jest Duchy z miasteczka Demmin. Um, I tą książkę kupiłam sobie na targach w Krakowie, bo już też dość długo chodziła za mną. I jestem zaintrygowana, mam nadzieję, że to będzie troszeczkę creepy, tak jak wygląda ta okładka, bardzo klimatycznie. Tak jak wspomniałam, trochę tych krótkich książek sobie wzięłam, bo uznałam, że to będzie bardziej motywujące, jeśli będę je czytać i one będą, wiecie, takie troszkę mniejsze. Nie stawiam oczywiście na liczby, ale ostatnio lepiej wchodzą mi właśnie takie krótkie historie. Um, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie miłość. I słuchajcie, będę też czytać po angielsku w styczniu. Także życzcie mi szczęścia, bo będę czytać Cleopatra and Frankenstein i Bunny. Bunny robi furorę ostatnio na polskim Bookstagramie. Ja kupiłam ją sobie będąc w Edynburgu, bo mm, mówił mi o niej Łukasz Talking Cloud już kilka miesięcy temu. I nareszcie miałam jakby sposobność, żeby sobie tą książkę kupić. Ja kocham kupować książki anglojęzyczne na wyjazdach za granicą, bo to jest taki, taka pamiątka też częściowo, więc mamy tutaj autorkę i będzie tutaj creepy. Podobno jest to takie troszeczkę mm, Dark Academia vibes i jest tutaj niepokojąco. Także będzie idealnie do miasteczka e, Demmin e, i duchów <laughs> pasować, mam nadzieję. E, no i Kleopatra i Frankenstein. Przyznam szczerze, że jako okładkowa sroka um, za, zaintrygowała mnie ta okładka po prostu. Kilka miesięcy temu gdzieś tam na zagranicznym Bookstagramie. Ja o tej książce nic nie wiem. Absolutnie nic. Kupiłam ją w Paryżu i tak sobie czeka. I myślę, że się doczekała. Też... Oj, wypadła mi jakaś zakładka. <laughs> Też moja koleżanka um, The Moonlight Pages, Agata, która, którą tutaj serdecznie pozdrawiam, właśnie czyta tą książkę i mam nadzieję, że zdążę zrobić z nią buddy reading. Będę Wam dawać znać, czy warto, czy nie warto. Wiem też, że jakieś wydawnictwo już ogłosiło, że wydaje tą książkę w Polsce. Nie, nie, nie wiem, czy nie Pruszyński. E, także nie obiecuję, nie, nie, nie dam sobie urwać ręki za to, <laughs> ale, ale, ale tak mi się wydaje. I ostatnią książką, którą zamierzam czytać w styczniu, <laughs> styczeń jest kobietą, E, są Pestki Ciarkowskiej. Dlaczego? Dlatego, że ta książka jest na mojej półce już tak długo i nawet nie wiem ile, nie wiem, czy nie z cztery lata. E, I jakoś czuję, że jeśli się za nią teraz nie zabiorę, to nigdy tego nie zrobię i właściwie mogłabym ją sprzedać, więc daję sobie ostatnią szansę i mówię nie, ym, czytamy. Dlatego, że ona mnie bardzo zaintrygowała kiedyś, bardzo, bardzo mocno. Ja twórczości Ciarkowskiej jakoś specjalnie nie znam. Ym, I chciałabym po prostu zobaczyć, o co chodzi. Yy, skąd ten, skąd ten hype yy, kiedyś tam yy, jak był. <laughs> Yy, jakby o co tylko, yy, co, co, co to jest za książka w ogóle. Mam nadzieję, że, że mi się spodoba, a jeśli nie, no to przynajmniej będę miała jakieś doświadczenie. Dajcie mi znać, czy czytaliście, bądź zamierzacie czytać jakąś, którąś z tych książek, które Wam tutaj pokazałam. Um, ja na pewno będę dawać znać na swoim Instagramie, też zapraszam Was serdecznie do wzięcia udziału w Styczeń jest kobietą. Będziemy mieć z, z Oliwią bardzo, bardzo dużo atrakcji dla Was, e, ale głównie na Instagramie, także tam Was zapraszam e, i mam nadzieję, że mieliście miły dzień e, i że fajnie Wam się to oglądało. Koniecznie dajcie mi znać, czy polecacie mi może jakąś fajną książkę, którą powinnam przeczytać, taką e, pisaną przez kobietę, bądź e, z fajną postacią kobiecą. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie.